Everybody saw me the way I reacted to the video. Uh, you know, all these fans, I really appreciate it, man. Uh, all the teammates I had, you know, everybody had my back. Uh, so, I mean, I, I'm just happy, you know, this guy, I love these fans, I love the city, uh, but it's time to move on.
Luka Doncic jest jak urządzenie typu plug and play. Po wyjęciu z pudełka wystarczy podłączyć je do zasilania i od razu działa. W przypadku Słoweńca będzie to oparcie ofensywnego systemu drużyny na pick and rollach, które zależnie od sposobu obrony będą otwierać różnego rodzaju okazje punktowe dla zespołu. W dropach może oddać niepilnowaną trójkę lub wziąć swojego obrońcę na plecy, a wysokiego trzymać w niepewności. Przeciwko zmianom krycia wyciąga sobie matchup, który lubi. Jedyna drużyna, w której takiego prawdopodobnie nie ma, gra w drugiej konferencji.
Away, Doncic has got another three. That's his fifth here in this first half.
W pułapkach kreuje przewagi dla swojej drużyny. Gdy obrona rywala się łamie i przesadnie pomaga, Doncic znajduje otwartych strzelców, zwłaszcza w rogach. Lakersi pod względem częstotliwości rzutów z rogów plasują się w środku stawki. W minutach z Donciciem mają pod tym względem wynik top dwa. Zwiększyła się także liczba otwartych i całkowicie niepilnowanych trójek, których po zsumowaniu pojawia się o ponad sześć więcej. Kreowane są pozycje dla wszystkich zawodników, w tym LeBrona Jamesa, który może w większym stopniu grać bez piłki i funkcjonować jako gracz w spot-up. W erze przed Słoweńcem sześćdziesiąt dwa procent trójek LeBrona była asystowana. Po dodaniu dwudziestosześcioletniego rozgrywającego liczba ta zwiększyła się do ponad osiemdziesięciu procent, co byłoby największym wynikiem w jego karierze. Podobnie sprawa się ma z rzutami spod kosza, chociaż tu różnica jest mniej drastyczna, bo wynosi niecałe dziesięć punktów procentowych. Doncic statystycznie radzi sobie lepiej nawet w minutach bez Jaxsona Hayesa. Chociaż Dorian Finney-Smith nie zapewnia zagrożenia z góry, to rozciąga grę i mądrymi zasłonami może otworzyć Słoweńcowi drogę do kosza. Lakersi korzystają wtedy też częściej z zasłon od LeBrona czy Austina Reavesa, co wprowadza jeszcze więcej zamieszania w szeregi przeciwnika. Ich dobrze maskowana obrona pozostawia na play-offy wiele pytań, zwłaszcza kto będzie czekał pod koszem po minięciu pierwszego obrońcy. Jednak przeciwnicy także mogą pozostać bez dobrych odpowiedzi, szukając trzech obrońców na prawdopodobnie najlepszy ofensywnie tercet w N B A.